Idę zobaczyć, o co tu chodzi. Poleję go wodą.
Ej!
O, o.
Idź stąd!
Co narobiłeś?
Łogiń.
To widzę. O, kolejny się znalazł. O ty psia ruro. O, popsułem. O kurde, mam toporek. Toporek kroi w pół, ale nie mam już swoich świetnych kolców.
Co się dzieje?
Dobra, no tu nie przejdziemy. Tu jest ten ziomek jedynie.
Nie wiem. Tu coś. Oni, oni coś tam.
Ale ma mordę paskudną. Nie bij.
A pali się znowu.
Ja mam za mało siły na takie toporki. O, wypadł z niego toporek. To ja ten śmietnik się pali na czerwono. Dosyć interesujące. Nie, to chyba ten karnister. Kanister. <clears throat> Jak tam, Kuba, masz już klucz?
No, jeszcze szukam.
Dobra, to idziemy dalej chyba? Idziemy, nie?
Ja wezmę
Co będziemy?
wezmę ten kanister.
Idź, idź. Albo... O, ty kurwo jebana!
Chodź tu, polej mu przed wejściem.
Ale tą budę.
Osiem, siedem,
Masz.
Nie, czekaj, jeszcze nie. Będę miał klucz.
sześć. Tak? To daję ci... Albo chodź, zobaczymy, co on tam robi.
Pierdolę, no co to jest za gówno? Tu nie da się znaleźć kluczy.
Aha, no to dobra, to zawracamy. <laughs>
Zombiaki się kurwa respią tak o z pizdy.
Ja najpierw
Dobra, Kuba, wchodzimy.
Pierdolę. Pora na Dying Lighta.
Miałeś ostatnią szansę.
I tylko ten klejta.
Niczego nie żałuję.
Oh.
A kto to jest?
Ricky, Tiki, narkotyki.
Uh, sorry, zombie, party's over.
I'm not a zombie.
Is it the pizza?
Hey, do you have pizza?
Pizza? Just let me in.
Uh, yeah, well, if I open this door, a whole load of zombies might rush in, and I'm pretty sure that's a, a bad thing.
On wygląda jak motobieda.
No w sumie.
So close the gate first?
Oh, yeah, well, we're having this big party, right?
Jak ten z Cyberpunka też wygląda jak motobieda.
And some of the guys, not, not me, were riding on a gate, and, and, and it broke. Now, there's a whole bunch of spares in the garage, but it's like full of riffraff.
Well, too tough for you? Okay, I'll do it.
Oh, killer. I'll hit the garage button. You bounce the party crashers and fix things up. And then, dude, mi casa is, is uh, your casa. Hey, Roxy, we got company.
La Fortuna coś tam z Kingdoma.
Find your jeans.
O kurde, ale ma pośladeczki.
Fuck is my underwear?
How are you still alive?
Nie znam.
Hello, riffraff.
Jeb, na pełnej, kurwa, o!
Na... A. No czyli bezpieczniczek. O!
O ty, chuju złoty.
Witam. Oj, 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 oj. No i kto to tam zaprądował tak ostro?
Ale jebło.
Hipo.
Się sam zafundował.
Bo nie zaprąd... Jeb go w łeb!
Ale mnie cofnęło.
Hm?
Ciach. Ciach. Dobra, jest to...
Proch strzelniczy?
Ej, tu jest warsztat.
I to jest ten.
Tylko jakiś taki nieużywalny.
Modyfikacja.
O, jest, mam bezpiecznik. Może jak zamkniemy, to będziemy... Ej, hipo, biją cię.
Nie.
Wypierdolisz.
No tak.
Nie, ja tu stoję cały czas.
No i dwóch chłopów cię od tylca podchodziło.
Ja mam taki boli.
<clears throat> Patrz oko. Wypadł stąd, ruro. Zamyka się ta brama? A zamyka.
Dobra, kurwa. Patrzę na tą katanę. Kurwa, gdzie ona jest?
Patrz na ten toporek. To jest życie. Dobra, można z tego warsztatu?
Nie mam katany.
Weź to wypieprz. Nie będę.
Bezpiecznik.
Ze szpinakiem chyba.
Skąd ty go masz? Przecież ja go przed chwilą brałem. Żeby zamknąć bramę.
Nie wiem. Leżał.
Ej, dobra, ale czemu z tego nie można korzystać?
Jadłem.
A, a, a.
No, no.
Trochę tu trzeba posprzątać. No i dalej nie można korzystać.
Może potrzebny jest bezpiecznik.
Połóż. Myślę, że to na pewno klucz.
Jak to się wkładało?
No, tutaj do tej bramy. Do tej bramy.
Nie można go używać, bo są gdzieś jeszcze te pałeczki.
Dobra. Zam A, bo tam jest jeszcze, żeby tamtą bramę zamknąć. Chodź, tu jest potrzebny jeszcze bezpiecznik.
Biegnę. Czyść mi drogę, biegnę.
Ruro. Zostaw mnie.
U, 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 u.
Staram się, mały.
Biegnę. Kurwa, palące się.
Pozbądź się patroli. A nie, patoli. <laughs> To niezła patola. Dobra, nie bijcie mnie, hej. O. Czekaj, muszę się troszkę podhealować. Ała. No to się podhealowałem. Chyba mi się Hanie kliknęło.
Kurwa, ale że naprawdę taką maczetą nie można ściąć głowy, to beka.
O kurwa! Ale jebło, ale ja stoję dalej.
I'm still standing.
Je, je, je. O ty! Idź stąd.
Nie no, kurwa, muszę zmniejszyć tą grafikę, bo naprawdę.
O, przekonaj faceta w majtkach, żeby cię wpuścił. Dziękuję za pomoc.
Czekajcie, jeszcze warsztat.
O, no właśnie, jest otwarty.
Miri.
Proch strzelniczy.
Nie działa.
Mhm. A nie, działa. Co gadasz, że nie działa?
Po chuj mi grabie.
Ej, do naprawy broni też zużywamy gotówę.
Wezmę.
Nice beka.
I of course.
Nie no, gdzie?
No tak, napraw sobie. I zobacz na kasę.
No rzeczywiście, bo ja pierdolę. Nie wiem, dalej mam piętnaście koła.
Ja mam dalej trzy. Przepraszam, możemy wejść?
Otwieraj pan.
Nie no, ale te cztery koła to jest na całą broń. Ej. Co jest do kurwy?
Not even locked.
Hey, were you getting the pizza or were you fighting zombies in the yard?
O, Chinka.
I fixed your gate.
You say pizza?
Oh, right. Right.
No.
Sorry, man. <laughs> Big evacuation party, you know. Oh, shit.
O.
We gotta get to the evac.
Oj.
Roxy?
Nikola, sesja pierwsza.
Roxy!
<laughs> Pierwsze poznanie.
Hey, come on, babe.
A to Roxy.
Try to sleep. We gotta evacuate. Hey, Jesse, pack your shit. We're going.
The evac's over, guys.
Oh, oh, my fucking oh.
To jest ryki z chłopaków.
O.
Oh.
Ole narobiła ambarasu.
Boom! Gods and whiskey.
Got the whiskey. Slept through another alarm. <sighs> Hey, at least we got supplies for a few months. <laughs>
No, bucik w lodówce.
You got that much food?
Food?
Dobra imprezka musiała być.
Okay, guys, concentrate. I need Michael Anders.
What do you want with that stiff?
They don't get along. You don't call the lead singer of Gods and Whiskey a has-been.
Damn right.
The correct term is was-been. <laughs>
Baked bean.
Stop talking about beans.
Hey, Jesse might know.
Oh, she's not here. Huh. I'm not getting that feeling of disapproval.
Another note.
Dear Mother, if you must have sex at three in the morning, please can you refrain from moaning and screaming quite so loudly?
That was you. Say she's gone up the hill to help a friend.
You let her go outside?
Hey, she's smart. She's in med school.
Hmm, real sneaky, too.
No przecież.
Every time I turn around, it's like, whoa, she's right there.
I'm gonna find her.
Ah, cool. Looks like we're gonna have the place to ourselves.
Uh-uh. No. I need to get my head together.
Hey, come on, she's gonna be okay. They're gonna find her. Come on, let's, like, plan and shit.
Uh, yeah, play to our strengths.
Hmm.
Thanks. Let's hear your big plan then.
Thanks.
Mocne strony.
Dobra, to może teraz chcesz iść do warsztatu?
Yeah, cool. I found the door there.
Możesz, proszę, otworzę ci drzwi.
I thought maybe you could do the thing.
Dobra, ja muszę wziąć te pazurki.
Chyba pojebało.
Great.
Czemu?
So she's going to hang out with the construction workers?
So we need to think where we find supplies.
Oh, yeah. They were renovating one of the big houses up the hill, and the crew
Dobrze się czujesz? Chociażbyś się tak nie ciął.
You can't miss it.
Dobra, ej, przesz- przeszukajmy tą chatę.
<laughs> Nie mogę
O, szafka. E, myślałem, że mam jakiś nowy strój, ale... Ale nie. Przenieść do skrytki, przenieść do ekwipunku. Broń, dobra. <clears throat> Nic ciekawego. Materiał. Fuck Oceans. Okej. Dobra, okej, okej, dobra. Dobra, okej.
Okej.
Dobra, dobra, nie, dobra, okej. Nie, to, to, dobra, okej. No Kuba, wychodzimy.
Co to za melina?
Tylko jak otworzyć tą bramkę?
Fuck Oceans. Tak.
No też widziałem Fuck Oceans. A, to się przeskakuje.
Gdzie? Aha.
A tu są.
I myk.
Trzeba, bo Kuba jeszcze...
Coś w tej chacie było w ogóle?
Co? Nie.
Coś.
Jakieś tam energetyki, batoniki i to w sumie tyle.
Ja zapytam lokalców, gdzie tu, gdzie tu się idzie.
Mm, energetyk.
Idziemy do góry.
Dobra, ja bym chciał na górę. Tędy.
A ty co tam chrupiesz? Czarnuszko.
Ale.
Ej, ale leżeć tam. Co ty się ultasz?
O Jezu.
Dobra. A jeszcze... Padł! Ole mu.
Idź.
Łeb mu spadł.
Kurwa.
A coś tu z niego jeszcze wypadło oprócz tego energola, ale... Gdzieś się zgubiła. O, apteczka.
Ale maciora.
Tak zwany aerozol.
Gdzie?
Prrr, a ty co? Łacie.
Nara.
Dobra, rozmontowany.
Tam coś jest w ogóle dalej? Możemy zobaczyć te dwie chaty, jak chcecie.
No tak, niespecjalnie, ale możemy.
Biorę lewą.
Yy, biorę lewą. Nie, i tak musimy iść razem, bo, bo te przedmioty nam się nie stakują za bardzo.
Jestem lewa klima. Kim jesteś?
Zwycięzcą, a ty?
Elektronika.
Elektroniką?
No.
Apteczką, o, aerozol.
A, zamknięte.
O Jezu, wybuchło.
O Jezu.
Że prawe.
Dobra. I co tam, hipo?
Chyba to zamknięte.
Masz coś?
No, nice gierka, nice otwarty świat.
A bo są pułapki na lince, dlatego też.
Ganicie hipo!
A jak mnie goni. Tak jest pułapka z tyłu. I, i tam jest pułapka.
Olej skopa wygrzmociłem. Co, wlazłeś tam? A, pułapka. A.
E?
<laughs> Góra przez nią przebiegł i nic się nie stało.
Coś przebiegłem.
Mi wybuchła.
<laughs> Ciekawe.
Nóż kucharza. Okej.
Grabie. Poproszę.
Pierdolę.
Nie no, ale widok ładny.
Mmm, jakie widoczki. Mam pomysł, zatrzymajmy się tutaj i zróbmy screena.
Ojej, chodź tu, Hipo.
Ej, góra, zrób nam screena.
O no.
O.
Monkey. Hipo, zrób na screena.
Coś. Hipo, zrób nam screena, jak se stoimy.
Chodź, Hipo.
Nie działa mi.
My się przytulimy.
Chodź.
Zrób nam screena.
No zrób nam screena.
No zrób nam screena, Hipo. Zrób nam screena.
No Hipo, chodź.
No Hipo. No jak nam zrobisz screena?
Ja chcę screena z Chinką.
Właśnie. Ja chcę screena z czarnuchem.
Robin. Robin Smith.
Śmeks. Dobra. Tędy chyba. O, zrób nam screena. Tutaj może jakoś...
Czekaj, jak się...
No właśnie, jak się chowa broń, nie?
Czekaj, chyba można i przenieść.
Dobra, ja z paznokciami, z pedikirem.
O.
Nie, to jest manikir.
O, nie.
E, ma, mamy kolegę.
Ja będę miał pałkę. A ja będę miał klucz.
Weź mu też screena zrób.
O, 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 o. Tłuczcie go.
Czekaj, zrobię mu screena. Dobra, zrób nam screena.
Zaraz zrób zdjęcie. Ale tutaj, żeby był widok.
A, żeby był widok.
Co, gdzie ty kurwa stoisz, co ty? Gdzie ty jesteś, Kamil?
No w tobie. Gdzie ty <laughs> jesteś, góra?
<laughs> Co ty robisz, kurwa?
O, tu.
Tam jest widok.
Dobrze.
No tam jest widok, zobacz.
Stań tu, pa, stań tu, o.
O. <laughs> Chyba nie zrobi nam screena.
Idę, idę.
On jest naprawdę, <laughs> on jest naprawdę upośledzony, kurwa.
Im dłużej cię słucham, tym bardziej robi się upośledzony.
Stań tu. Stań tu, <laughs> to zdjęcie. Ale telefonem.
Screena. Rób nam screena. I co zrobiłeś?
Tak.
Dobra.
Wyślij, bo ci nie ufam.
<laughs> Na potwierdzenie. Wyślij screena.
E! Czyli.
No gdzie ten screen?
Trzy, sześć, sześć, sześć.
Dobra. A my chyba mamy w ogóle iść do tej chałupki. Znaczy, nie, dobra, nie. Nie, tak! A nie, nie.
Mhm. To jest trzy, trzy, sześć, dziewięć, okej, okej, okej.
Wyślij screena. Ale tu jest kolejna imprezka. O, jaka chata. Ale romantycznie. Yo! Ty, nawet taki zadziorny byłem na tym jednym screenie. Wyprowadziłem cios. Dobre, dobre. Dobra, chodźcie.
Może sobie na tło na Facebooku.
O.
Everyone's rocking out today.
Przepraszam. Je ciągnie do tego hałasu. Patrzcie, w dupie mnie mają. Tańczą!
No na dole nie.
<laughs> Czy to jest na górze?
Jesse was deliberately attracting zombies. Unusual.
Dobra. O. Co to za imprezka?
Posuń się Hipo.
Kurde, nie umiem robić uników. Noż cholera jasna. Dupa ciasna.
Dead Eye. Au. Dobra. Co tu słychać na tej imprezce?
A to pra... Nie, ale kurwa. Na przykład te alternatory, no kurwa.
Mowa o betoniarce?
Alternatory. Te prądotwórcze.
Jakieś te kurwa... O, bawienie się z akumulatorami, to jest takie gówno. O. Dobra, wejdźcie do basenu, ja zapodam dobrą muzę.
Okej.
Jesteś?
No.
Czekaj.
O, jest dobra muza, no.
Nie działa.
Trochę zadziałało.
Nie no, ja to zrobię.
Działa?
No. A.
Czekaj, weź jeszcze raz.
Ja, ja włożę, ja włożę suszarkę do wody.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
<laughs> Dobra, działa, działa, no. <laughs> A i potrzyma jeszcze ten akumulator.
Oddaję.
<laughs>
<laughs> Czekaj, czekaj, to wezmę.
I odeszło z tego dołka.
I po łap.
A to nie trzeba tak, patrz.
Gdzie to poleciało?
Ej, nie ma, zniknął ten akumulator.
Się zniknął.
Dobra, wbijamy się.
Dobra, to musimy wejść, ale może coś jeszcze będzie po bokach.
Siema. O ty kurwa.
Hmm.
O, rusztowanie!
Łapki.
Łapki. A może ją na F rozbroję?
Dobra, ja przeszukam.
Take it slow, Ames.
Jak ją rozbroić? No dobra, dobra.
Na F.
Ja nie mam takiej opcji. A, jest! A mogliśmy im dać w to wejść w sumie.
Kurwy na dźwigu!
Po prostu wjebałem w to skrzynką się schowało.
No czekaj, czekaj, czekaj. Pomogę. No i nie zadziałała ta pułapka, przebiegłem przez nią.
Nie wiem, ja zerwałem linkę skrzynką i też się nic nie stało.
No właśnie. Szuflada, szuflada.
Zło.
O, kanister z wodą.
Jesse, Jesse Pinkman, we need to talk.
Nie, nie trafiłem. O, no, dalej kanister.
Why is no one coming to investigate the noise?
Co to? Aha.
Chyba pułapka.
Rozumiem. Ta działała. Okej. O, spalony, czyli pełny ekwipunek.
Wy w ogóle widzicie moją latarkę? Czy wy
Nie.
macie, wy macie latarkę?
Tak.
Ja mam.
Aha, beka z tej gry.
<laughs>
To nie Dying Light.
No nie, to nie Dying Light.
Wow, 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 kopię prąd!
O, ej, tu jest jakiś mięśniak. Zakładam, że on żyje. Nie.
Eee!
O, mam akumulator. Jest gdzieś potrzebny? Niech się smaży. W piekle.
Kurwa, jaki... Teraz są twardzi nieźle.
No, teraz całkiem.
Dobra. O, baton proteinowy. O, złączę.
Dobra, gdzie są? Słyszę te kurwy.
<clears throat>
Dobra.
Ja słyszę te kurwy, bo lubię bezcześcić.
Niosę tak na wszelki akumulator.
Dobra, chodźmy na górę. Ubrany, pachnący i świeżo obcięty. A. O!
O.
Jesse szuka pomocy. Idziemy!
Dobra. Go girl, hello.
Jest.
O ty!
Ucisz ten hałas.
Wynocha!
No, potrzebujesz klucz majstra.
O, my tu akurat bijemy jakiegoś majstra.
Tu jest. A nie, to jest elektryczny biegacz.
Aha.
Elektryczny pas.
Dobra, nieważne. Ojej.
O kurwa jebo. O Jezus Maria!
Ojej.
Ojej, oj.
Się skombowało.
Ale go wysadziło.
Dobra. Otwórz drzwi, ja rzucam akumulator.
Da się?
Ale Jessica w środku.
To tylko zbad- zbadujesz.
Kur. Dobra, ale ta dziwka tam jest.
No tak, tak. Czekaj.
Dobra, rzucę ją po drzwi.
Poczekaj, trzeba uciszyć muzyczkę.
O chuj.
O Jezu.
Oof, finally.
Ale już zrobił.
Dobra, posuń się.
<clears throat> O,
No znik.
Sure glad you showed up.
młodsza Chinka i warsztat. Poproszę.
Pieniądze.
Dobra. Yy...
Najważniejsze, że mamy ją w piździe.
<laughs> Rozmontuj, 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 napraw.
Napraw.
No, trochę kosztuje taka naprawka. Rozmontuj. Kurde, nie wiem, może tego klucza do kół faktycznie powinienem używać? A sprawdzę. Dobra. I co?
I'm Jesse.
Amy.
Serio?
I'm a friend of Michael's.
Oh, he never mentioned you.
O.
People make friends quick these days.
Ciekawe. Nie mam cutscenki, tylko widzę ciebie, jak do niej gadasz.
You bonded over not being dead?
No ja też.
<laughs> Ale to git.
We suddenly had a lot in common. Where is he?
On his way to Monarch Studios.
A słyszycie, o czym gadamy?
Tak.
You say why?
Okej.
To.
He had to get something important. So I made a lot of noise to distract the zombies, and Michael
Nie, nie słyszę. Mów.
Okay. Halo, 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 halo.
snuck through the gate to the studio access room.
No mów, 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 bo ja nie słyszę tej
My
Halo, halo,
gry.
plan was to hang out with the construction guys till the zombies got bored and left.
okej. Halo, halo, halo. Halo.
Halo?
They all seem to be zombies too.
Halo.
Well,
Do końca tak mów.
Jest tu kto?
obviously I didn't know about that.
Okej. Halo, halo, halo.
They were fine yesterday.
Look, your mom's stressing.
Halo?
You need to get home.
A ta mama jest jakaś ładniejsza od niej.
Oh, they regained consciousness, did they? You know, she was perfectly
To na tyle nie chleje jak mamusia.
No właśnie, alkohol sprzyja urodzie.
sensible before she met Ricky. Now it's like trying to keep a couple of wasted teenagers alive.
You're gonna have your hands full.
<laughs> Oj, będziesz.
I just hope Michael comes back.
<laughs>
I miss having someone intelligent to talk to.
O, o, o.
Shall I walk you back?
I'm pretty sneaky when Michael's not galumphing along next to me. You can get going.
All right. Later.
Wiem, że skradanie jest czarna.
Ejo.
O.
O, nie zabijasz się tu?
Oła.
A, czyli jednak.
Ale zeskoczyłem i zszedłem. I się, dobra, jak zszedłem, to się wyjebałem.
Dobra, chwila, skoczę do basenu.
I got you.
Hipa już skakał.
No ja, ja jak w tą ekipę S M R.
No, czekaj, czekaj. Paweł będzie skakał.
Nie kliknąłem spacji.
E, myślę, na luzie doskoczysz. No. Dobra. Nic tu po nas.
Dobra, gdzie są kurwy na dźwigu?
A jak tu wejść? Gdzie my mamy? Co?
pięćdziesiąt metrów do góry.
No właśnie.
No tu jest przejście. Za tą chatą tutaj.
A, a tu są.
O, dzień dobry. Chłopak.
Elektryczny biegacz. Majster.
O, klej. W sztyfcie. Okej.
Mogłem to.
No witam cię, człowieku.
Wow.
Dobra, teraz kluczem do kół. Zmieniamy na zimówki. E, ale to bije. No te moje pazurki to gówno w sumie biją. Ale tu jest jakoś ten, coś tam ten, on coś tam ten. Idzie.
Właśnie dałem sobie
O.
klucz na mój swo-, na swój poziom.
Wiel... Wiolinowy.
Ciekawe, jak to teraz będzie biło.
No, nieźle.
Dzień dobry.
Przeskok jest spory, jak zlewelujesz.
Oczywiście nikt nie zdobył klucza majstra. Jebać tą gierkę.
Oczywiście. O! Wyszła z żywopłotu.
Opa, co? Pułkownik Evans. Major Ryan.
<laughs> Czekaj, zrucham ją. Kurwa.
Tak.
<laughs> Sorry.
Wezmę sobie głowę na pamiątkę.
To jakieś mi... To jakieś tankowate koleż, koleżkowie. O wy kurwa, wy?
O, patrz jak... O.
Czekaj! Oni tam są po ósmy poziom.
A kolego, przepraszam cię bardzo.
Którego zrobiłem? No kurwa, szacunek, szacuneczek kurwa, nie darczy ryja.
Pysk go ładuj. No właśnie, z podwórka jestem. Samo z siebie wyszło.
Przeprosiłem.
A właśnie, tu mogę naciągnąć trochę siły. O, okej, okay, przepraszam. Trochę mi nie pykło. Ale żeś się na nich wydarł.
No jak?
O, mam kartę.
Jaką?
Nie wiem, mamy otworzyć nią bramę, więc chyba taką.
A.
Akumulator. Masz, kurwa.
Na kablu? Jeb, przez łeb.
No już zajebał, już.
Już, już. Grę klepkę rączki.
To ja będę kanister.
Jest tu coś na pace? O, jest. Wzmocniona walizka.
Jakie kombo.
No, jebnie.
Ole pierdolło.
Ale poszło!
Z gruzem.
O, to coś jest.
No i fajnie, teraz tam nie wejdziemy.
O. To czekaj, to jeszcze żrąca substancja.
Please, baby, please. <laughs> My tu nie wejdziemy.
Masz. A teraz idę eksplorować, kurwa.
Czekaj, granacika
<laughs> Dobra, chyba wystoimy tam dziesięć sekund.
wystarczy rzucić granacik. To się przygasi.
A, granacik.
Zaraz będę miał.
Fake info.
Ej, no przedziało. Co tu się dzieje?
O, dobra, zadziałało. O, taśma.
E, czekaj, coś tu jest.
Jasne.
Lisowy czat.
<laughs> A dobra, możemy iść?
Aha, fajnie.
Tak. Ciach. Swipe karteczką.